Witam z lasu na moim kanale grzybowym. Jest 16 listopad dzisiaj, 2024. Zobaczcie, mamy słońce dzisiaj na horyzoncie. Liście już chyba wszystkie opadły. 6 stopni pokazywało. Zapowiadali, że będzie dosyć ciepło dzisiaj. Ma nie padać. Dosyć sucho widzę. Postanowiłem po prostu jeszcze sprawdzić właśnie w takich miejscach, gdzie są te liście, czy jakieś niespodzianki na mnie nie czekają. Przymrozki już dawno minęły, bo już tak tydzień siąpiło, padało. Więc mówię, sobota, niedziela, mówię, wypadnę jeszcze na listopadowe borowiki. Może jakaś niespodzianka mnie spotka. Kto to wie. No więc do dzieła. No, powiem wam, drodzy, pierwsza miejscówka zaliczona i oprócz takich grzybków zimnolubnych w liściach, to nic sensownego nie ma. Ponoć to są jadalne, blaszkowe grzybki, ale nie po to przyszedłem. Więc szukamy dalej, będę zmieniał miejscówkę. Szybciutko lecę na drugą miejscówkę, już zmieniłem. Tam byłem pół godziny, niestety nic. No ale tam zobaczyłem samochód w leśnej drodze, takiego busika, Fiata Ducato. Czyżby penetrował moje młodniki ktoś? No muszę się spieszyć. Dobra, lecimy. Na razie. No nie uwierzycie, słoneczko ostro świeci, a ja na drodze znalazłem dwa na razie świeżutkie maślaczki. No oczywiście będę je zabierał. Dziś śniadanko będzie z maślaków. Idę pod słońce. Bardzo fajny dzień, ciepło, 6 stopni. Tylko te dwa maślaczki udało mi się znaleźć. Trzy młodniki kolejne, w których brałem ładne grzyby w tym sezonie. Także obleciałem i cisza tam. Dobra, lecę jeszcze do takiego starego lasu. Zobaczymy, co się tam dzieje. No i jeszcze się Przydrożny podgrzybek w te zimno w drodze do tego wysokiego liściastego lasu. Oczywiście go wezmę, to będę miał 3 grzybki na start. Kolejne 2 czy 3 po drodze młodniki obszedłem i jest tutaj ten wysoki las. Tutaj powinny być ceglastopore, choć wątpię, bo w poprzednim takim lesie już też nic nie było. Są tylko te takie gąski, czasami imitują borowika, ale tak poza tym jedynie spacer dzisiaj. No oblecę to i przejdę na drugą stronę drogi. No, spacerowicze tam chodzą, a ja znalazłem boczniak ostrygowaty. W pełni jadalny grzyb. Dobra, idziemy dalej. Jak to wędkarze mówią, na bezrybiu to i rak ryba. Tak samo w tym czasie człowiek cieszy się nawet takim maślakiem, dlatego że już będę miał naprawdę patelnię wyposażoną. Także go zbieramy, idziemy już na drugą stronę, tam jeszcze troszkę jest założenia, a później zobaczymy. No tam przed tym busikiem stoi samochód, idę już drogą i trafił się mi jeszcze podgrzybeczek. Także na 100% będzie 10-minutowe danie z patelni. Także śniadanie gotowe. Dobra, lecimy jeszcze tutaj w te moje ulubione miejsca. Mówię, mam chyba 5 czy 6 grzybków na śniadanko. Spotkałem tych pracowników leśnych, to stali tym samochodzikiem. No i jeden z moich młodników usuwają już tą siatkę i te całe ogrodzenie. Także będzie łatwiejszy tam dostęp. Później to będzie zapewne przerzedzane. Także widać, jak już las zaczyna odpowiednio rosnąć, to się te siatki usuwa. Dobra, lecę, zobaczę jeszcze parę miejsc, bo nudny film dzisiaj będzie, tylko moja gadka, no ale trudno. No i kolejny młodnik, w którym nachapałem w tym sezonie trochę prawdziwka. Też okazuje się pusty.
Wolniutko tutaj chodzę, czas sobie leci i naprawdę nic już pod tymi liśćmi nie ma. Pracownicy leśni znają się na grzybach, w sensie, że mnie naprowadzili, powiedzieli, że powinien być jeszcze w te chłody podgrzybek brunatny, ten na takiej grubej nóżce i z takim bardzo brązowym łebkiem. A takie grzyby występowały na Krępnicy, na której w tym roku ja bardzo rzadko byłem. A może tam pojadę? No tak właśnie mi chodzi teraz ta myśl. Jeszcze tutaj obejdę drugi młodnik i zobaczymy, może się spotkamy na Krępnicy. Ta droga jednak nie zawodzi w maślaki. Nawet po tym zimnie jeszcze coś tutaj ich się pokazało. Już decyzję podjąłem. Będziemy jechać na Krępnicę. A na razie pozyskam te maślaki. Tylko jeszcze tam muszę dojść z kilometr w jedną stronę. Wrócę do samochodu i jedziemy na Krępnicę. A teraz bierzemy te maślaczki. Cały czas idę tą drogą. Napotkałem maślaczki. Ten będzie chyba przerośnięty. Ale tutaj taki większy podgrzybek jeszcze się wdał. Oczywiście przy drodze. No, elegancka sztuka. Aż jestem zdziwiony, że taka ładna. Może w tej Krępnicy rzeczywiście coś będzie. No drodzy, kolejny <clears throat> młodnik przeczesany. O właśnie ten tutaj. I jest tak dużo na tych drzewach tych pomarańczowych kresek, że to <laughs> wygląda, jakby całe było do likwidacji. Nie wiem, co oni tutaj zostawią, ale praktycznie każde drzewo jest tak zaznaczone. Nic nie ma, nic. Także las się już całkowicie zamknął, przynajmniej u nas. Lecę tam w lewo, wracam do auta. Nie wiem, czy na tą Krępnicę mam jechać, bo przechodziłem przez właśnie taki lasek jest w Krępnicy, o właśnie to. I nic tutaj totalnie nie ma. Także podejrzewam, że tylko spacer, a już troszkę jestem zmęczony. Jestem zmęczony. Trzeba do domu. O, takie grzybki mijam tam wcześniej też. W drodze już do samochodu. Bite 2,5 godziny ciągle łażę i naprawdę po prostu to już jest żenujące. Nie będę już jutro wychodził. Szkoda się męczyć, trzeba troszkę już odpocząć. No i będziemy oczekiwać przyszłego sezonu. Jeszcze pokażę na końcu zdjęcie.
W miseczce, ile tego naciupałem dzisiaj. No, tutaj już jest blisko mój samochód. Także miłego oglądania. Film niezbyt ciekawy, troszkę mojej rozmowy, ale lepsze to niż nic.